Miecze skrzyżowane.
Brawa młodzieży, przed Wami rycerze Dąbrowy Nidzickiej z Muzeum Bitwy pod Grunwaldem. Rycerstwo oczywiście jak najbardziej musi się przygotować, bo w tym roku w Polsce, w Malborku będą Mistrzostwa Świata Walk Rycerskich. Przed Wami reprezentacja Polski. Brawo! Widzimy ciosy niemarkowane, kochani, tu nic nie ma udawanego. Ciosy są naprawdę, rycerze posiadają prawdziwe uzbrojenie. Hełmy, naramienniki, napierśniki, napleczniki, wszystko tu jest naprawdę. Bardzo ciekawe to jest to, kochani, że w tamtym roku polska reprezentacja na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii wywalczyła wicemistrzostwo świata. Natomiast w walkach indywidualnych mamy mistrza świata z Kętrzyna Marcina Waszkiewicza. Widzimy, proszę Państwa, walki niemiarkowane, uderzenie prawdziwe i tak to został też pokonany. Brawo, proszę Państwa, brawo! Wielkie brawa! Walka była markowana tutaj na miecze jednoręczne.